Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku oczywiście zapraszam na zakupy do sklepu snumizmatyka.pl, internetowy sklep dla kolekcjonerów. W sklepie znajdziecie wszelaki asortyment dla kolekcjonerów monet oraz banknotów, ale także zakupicie monety i banknoty w snumizmatyka.pl. Więc moi drodzy, zapraszam do tego sklepu na zakupy. Link do tego sklepu jest w opisie filmu oraz kod rabatowy w wysokości 10%. Kod brzmi Rostek 2023. Ten kod jest ważny do końca roku właśnie 2023 i jest wielokrotnego użytku. Także zapraszam na zakupy do tego sklepu, moi kochani. I teraz, moi drodzy, ciągniemy temat dalej monet II Rzeczpospolitej Polskiej. I mamy tutaj, moi drodzy, 1 grosz z 1930 roku. Jak widzicie, na dodatek jest to skrętka. Gdybym tu jeszcze postarał się prościej to włożyć, to skręcenie by było o dużo, dużo większe, ale no, moneta jest na tyle mała, że jest to jednak problematyczne <laughs> jak dla mnie. Dobra, opiszmy sobie na początek monetę. A więc, moi kochani, moneta ma wagę 1,5 grama, średnica jest to 14,7 mm. Moneta jest wykonana z brązu. Rand obrzeże bok gładki, stempel zwykły, moneta obiegowa. <clears throat> Projektantem monety był pan Wojciech Jastrzębowski, a nakład monety groszowej z 30 roku jest to 22 miliony 495 tysięcy sztuk. I tutaj dochodzi do paradoksu, gdyż jak można sobie wyczytać, wyszukać w internecie, w dokumentacji z Mennicy Warszawskiej jest podany właśnie ten nakład 22 milionów, a moneta okazuje się najrzadszą monetą jednogroszową z II Rzeczpospolitej Polskiej.
Także nie wiem, jakim cudem tak duży nakład stał się najrzadszą monetą groszową z drugiej RP. Może po prostu w sprawozdaniu z mennicy powstał jakiś błąd. No aczkolwiek no nie sądzę, żeby się machnęli o paręnaście milionów czy kilkanaście milionów. No ale oficjalnie jest to najrzadsza groszówka z okresu właśnie międzywojennego. Na szybciutko sobie jeszcze opiszmy awers i rewers. A więc, moi kochani, poczekajcie, troszeczkę to zwiększę, żeby było fajnie widać. W centralnym punkcie umieszczono godło stylizowanego orła w koronie. Powyżej mamy rok bicia. Pod łapą orła znajduje się herb Kościesza, znak Mennicy Warszawskiej. W otoku mamy, moi kochani, Rzeczpospolita Polska oraz dwa romby, to się nazywało romby chyba, tak? Jako przerywniki. Oczywiście po lewej stronie mamy, po prawej, przepraszam, po prawej patrząc mamy literkę W. Kurde, co ja mówię? Po lewej patrząc mamy literkę W, a po prawej patrząc mamy literkę J. Są to literki od imienia W jak Wojciech i J jak Jastrzębowski. Na rewersie, jak widzimy, mamy cyfrę 1. Mamy ozdobniki w formie roślinnej, no i nazwa nominału grosz. Czy ta moneta jest droga? Jest to najdroższa groszówka z II Rzeczpospolitej Polskiej. I przejdźmy sobie, moi kochani, do Allegro. Nie ma tego dużo. I macie tutaj, moi kochani, jest to najdroższa pozycja za 1249 zł 99 groszy. Jest to moneta koloru brązowego, czyli w NGC dostałaby BN. I zobaczcie, moi kochani, dalej. Nadal jest to spora suma. 891 zł, 599 zł, 490 zł, 449 zł 99 groszy. A tutaj mamy licytację. Są to wszystkie monety, które są aktualnie na Allegro. 207 zł 50 groszy na dzień dzisiejszy. A jak widzimy, aukcja kończy się za... Dzisiaj jest sobota, czyli w poniedziałek.
Nie, sorry, dzisiaj jest piątek, <laughs> jak to nagrywam. No i 207,50. Także dokładnie mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tylko pozycji z monetą z 30 roku, z tą jednogroszówką. Więc taka moneta, moi kochani, naprawdę jest dużo, dużo warta w stanie pierwszym. No i zacznijmy, moi kochani, od OneBit teraz. Moneta, jak teraz widzicie, jednogroszowa z 30 roku. Cena wywoławcza 150 zł. No i moi kochani, moneta nieogradowana sprzedała się za 1380 zł. Także bardzo duża suma. Następnie przejdziemy, moi kochani, do monety, która ma kolor RB, czyli Red Brown. I jak teraz Wam się wyświetla, moneta jest ogradowana przez NGC z MSM 67 RB i to jest Top Pop Max, tylko że kolor jest RB. I moi kochani, ta moneta sprzedała się za 6372 zł. <clears throat> Kupa kasy. Ale wiadomo, że każdy z kolekcjonerów pragnie mieć tą właśnie czerwoną, żeby było w opisie RD. I teraz jak Wam się właśnie wyświetla, jest to 1 grosz z 30 roku NGC MS67 właśnie RD z dopiskiem Max. I moi kochani, cena wywoławcza 2000 zł, a moneta sprzedała się za 10 150 zł. Także kupa szmalu za 1 grosz z roku 30. Także moi kochani, będzie to na tyle i chciałbym tutaj się zwrócić do osób, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują. Naprawdę to nie boli, to nic nie kosztuje. Wystarczy kliknąć przycisk subskrypcja. Ja będę zadowolony, że mam następnych widzów, że mogę się podzielić tym, co wiem. Wy możecie się w komentarzach podzielić tego, czego ja nie wiem. Także zapraszam do subskrypcji. No i przypominam o konkursie, który będzie przy 5000 subskrypcji. Duży konkurs. No a chciałem jeszcze podziękować osobom, które już mnie subskrybują, za właśnie komentarze, za lajki pod filmami oraz chciałbym podziękować moim trzem wspierającym za wsparcie kanału. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.